Cześć, cześć, cześć.
Hej, hej, hej!
Witamy, witamy.
<laughs> Jak pięknie się przywitali.
Z krzyżóweczką i z liniami.
Ekstra linie. No, żonka tutaj.
Przygotowałam w połowie.
Żonka zaczarowała te dwie zdrapki. Mówi, że będą fajne, fajne zdrapunie. No ja jestem bardzo ciekaw i kibicuję tu żonusi.
No. Słońce, leżak.
No, moje słońce drapie.
Zaczynamy.
No, zobaczymy. Co tu będzie?
Leżak.
Leżaczek i słoneczko jest. Ale pięknie zaczęłaś, misiu.
Słoneczko. Ty patrz mnie tutaj i sprawdzaj.
I sprawdzaj. Dobrze, dobrze, będę patrzył, kotku.
Bo to słońce, leżak.
Mhm, masz w niebieskim. Mhm. I jedno, i drugie.
Patrzę tylko, czy...
I niżej też jest leżaczek. Tak, tak.
I tu mamy słoneczko i leżaczek.
I słońce, i leżaczek na górze. No ładnie zaczęłaś. No jednak tak tutaj ładnie zaproponowałaś te zdrapunie.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Ładnie, ładnie.
To teraz będzie sakwa i kwiatek.
No i jedziemy.
I jedziemy. Sakwa, sakwa, kwiat.
Mhm. Sakwy są.
Tu.
Mhm. Kwiatków nie widać na razie. Chyba nie ma. Zobaczymy.
Tu mamy sakwę.
Tak. I jeszcze na żółtym. No ale kwiatków nie było.
No właśnie.
No nie było.
No to teraz kolejne dwa.
Dobrze, dobrze. Mhm.
Baloniki i podkowa.
Dobra.
Podkowa.
Tu jeszcze na różowym, kochanie, zobacz.
O, widzisz.
No czasem tak się omsknie oko.
Podkowa.
No, czy będą baloniki? Niuniu. Uhuhu. Podkowy tylko były?
Na to wychodzi, bo tu nie ma.
Na to nam wychodzi, tak, że tylko podkowy.
Dobra, kolejne dwa.
Dobrze.
Klucz
Oho.
i okularki.
No dobra.
Klucz i okulary.
Klucz w różowym.
No mamy.
Ale okularów nie widać. Ktoś zdjął okulary. Nam ze zdrapki.
No i to by było na tyle.
<laughs> Okulary nam zdjęli.
Diament
Okej.
i dzwonek.
Dobra.
No to lecimy.
Diament w niebieskim.
Mamy.
No i tu
I dzwonek mamy.
Mhm.
I w zielonym.
Diament w zielonym. Diament, diament i dzwoneczek. Coś tam, coś tam gdzieś nam świta, ale jeszcze jest tak.
Diament. No i tu mamy jeszcze diament, a z dzwoneczka już nie ma.
Już nie widać. No.
No dobra, kolejne dwa. Kości, tęcza.
Tęcza.
Lecimy.
Tęcza jest.
Tu mamy tęczę.
Tęcza kolejna.
Tu mamy tęczę.
No, no, no.
Tu mamy tęczę.
I kości na dole. Są jedne, tak? Chyba tylko jedne.
Ale.
Ale malutko, malutko, może chociaż z jedna linia, co, misiu?
I moneta. Moneta. I tu mamy monetę.
W zielonym.
Co nie daje linii. Na fiolecie. Na różowym.
Co z tymi liniami? Co one się na nas pogniewały, czy co?
Tu.
<laughs> Ostatnimi czasy.
Tu. Tu.
Akurat wyciągamy chyba nie te wygrane, kochanie. No co, zostaje nam zdrapać, kochani, kontrolne P, czyli ekstra linią dziękujemy.
Oj, kontrolne. Jest DNP. Dziękujemy. Dziękujemy. Krzyżóweczkę nam zostaje.
Szukamy więcej.
Tu mamy, słuchajcie, w pierwszej. Ja już nie rozmawiam na temat linii, bo już focha strzeliłam na nie.
<laughs>
Mamy jedno słowo akcjum.
Mhm.
W drugiej mamy schab. W trzeciej nie ma jeszcze, ale to nic.
No, jeszcze nie ma. Dobra.
Zaczynamy.
Po dwie?
Po dwie.
Po dwie, super.
W i E.
Dobrze.
No dobrze.
No to jedziemy.
No to mamy E.
W miałaś tu wysoko.
O.
W masz tam w kra po lewej stronie.
Kra.
No i więcej, tak jakoś za dużo nie było tych dwóch literek.
I chyba nie ma. Tu mamy E w bonusiku, ale W nie ma.
Lektor. Lektor.
W i E.
Tak. Jest kolejna literka.
I chyba już, co?
Szukamy. Chyba wszystko, misiu. Dużo i tutaj jest zdrapuni.
To teraz różowa. W.
No tak, tam masz E, dokładnie. Misiu Hel jest E. Dobra, chyba wszystko.
Malutko, nie?
Malutko, malutko. Wszystko przed nami zatem.
Malutko.
Kochani.
No dobrze, co my tu mamy? D i T.
D i T.
D i T. No dobrze. Tu mamy T,
Teby. Mhm.
D,
Jadalnia.
D i wszystko chyba. T i D.
D, D i T. Wszystko, wszystko.
Pomarańczowa.
Może tu będzie więcej. Centrala ma T.
Ty, lato, empatia,
Mhm. Bojkot T.
tu, right, right, tu mamy T.
W bonusiku masz też T, kochanie. D już nie widzę.
D nie ma i T też chyba nie ma.
Też. No to lecimy do Honda na górze D.
Różowa. D,
No, dwa razy i niżej też. Istota na krzyżaczku. T jeszcze masz tu po lewej. No, miśka, czy jeszcze?
D i T. Nie ma.
Koniec.
No dobrze.
Tych dwóch literek koniec.
To teraz pojedynczo. Z.
Dobra.
No to lecimy.
Zaczynamy. <laughs> Zaczynamy poszukiwanie literki Z.
Zaczynamy. Z.
Czy Z da nam jakiś wyraz? Rzym. Malutko, malutko tego Z.
I to chyba wszystko będzie, nie?
Malutko, malutko.
Centrala, no E.
Ale malutko, misiu.
Jejku, no. Wszystko?
No malutko, malutko.
Chyba tak. Jaworzno ma Z. I chyba tylko jedno.
Oj, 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 pozdrawiamy Jaworzno. Pozdrawiamy Jaworzno. O, no może on nam coś tutaj podrzuci.
O! No zobaczymy teraz.
Zobaczmy.
Bo będzie troszeczkę tego. O, mam nadzieję, mam nadzieję.
Dobrze, dobrze. <laughs>
Bo powiem wam, że N nie było.
Mało, mało, mało.
Nie.
O, tutaj masz na górze rolnictwo jeszcze. O, tam wyraz, pompa się klaruje, widzę.
No jest, drugi.
Drugi, a czy jeszcze trzeci by gdzieś wpadł, kochani? Czy wy coś tu widzicie?
Chyba nie, chyba nie.
Chyba nie. Dobra, zobaczmy.
Pomarańczowa.
Może pomarańczowa. Ja już widzę wyraz bojkot. Będzie. Dwa razy on da nam wyraz. Okej.
A R jest? Nie.
Nie ma, nie widzę. P było. Czyli co? Tutaj drugi, kochanie.
No chyba.
Dobra.
I różowa.
Okej. Oj, te krzyżówki ostatnio też nam się jakoś zablokowały coś. Coś wyciągamy.
Jakoś tak nam się wszystko blokuje.
Coś wyciągamy, jakieś te zdrapunie takie pustaczkowe ostatnio. <laughs>
Dobra, tu mamy wyraz, ale to chyba będzie pierwszy w tej różowej.
Różnie, różnie to bywa. Malutko, malutko w tych wyrazów teraz, co?
Ajajaj.
Okno. No dobra, drapiemy. Ozdrapane. Drapiemy, kochani, jaki to był mnożnik?
Razy dwa.
Razy 2.
Pod lektorem.
Pod bonusem co? O, od razu byłby rekord.
O!
Od razu byłby rekord na kanale.
O! Słuchajcie, a tu...
I co? Różne?
No, sprawdzamy, sprawdzamy.
Sprawdźmy.
E.
E, C. No i gdzieś tu jest jeszcze ta trzecia, ale nie wiem gdzie.
Ale niestety, jeżeli jest inna, to inna, misiu. Nie ma co, kochani.
No nie ma co.
U nas dzisiaj taki odcineczek.
Taki tam miks za dwie dyszki.
Zdrapunie się nam nie chciały pokazać z dobrej strony.
Linie się sfochowały, krzyżówka się sfochowała, ja nie wiem, no.
<laughs> Poblokowały nam, no nie wiem.
Czy teraz kopalnia rubinów to zaczarowała wszystkie?
<laughs> Może kopalnie teraz będziemy bardziej tutaj <laughs> faworyzować.
Ja nie wiem, no ale tak bywa, no tak bywa, no.
Nie no, żartujemy, żartujemy, no pokazujemy jak jest.
Ale drapanko relaksujące było.
Tak, pobawiliśmy się chwilkę ze zdrapuniami.
Tak jest. Pozdrawiamy wszystkich cieplutko, dziękujemy za subiki, łapki i do następnego.
Pozdrawiamy. Komentarze. Buziaczki, pa pa.
Buziaki, pa!